I bow down to pray, try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got a hundred million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay. English melodies. To cut through przetłumaczymy dosłownie jako przeciąć coś, ale to może też znaczyć e, przebić się, przebrnąć przez coś. Przykład. I think we will get there faster if we cut through the forest. Myślę, że dotrzemy tam szybciej, jeżeli przetniemy las. I Lady Gaga prosi Boga o pokazanie jej drogi, jak ma przebić się przez tą jego skorupę, tego kogoś, tego chłopaka, przez jego znoszoną skórę. She's asking Lord how to cut through his worn out leather.